Witamy w programie Rozmowa Głosu Mysłowic, gdzie poruszamy ważne i ciekawe tematy. Przedstawimy różne punkty widzenia i opinie, gdzie uzyskujemy odpowiedzi od ekspertów. Nasz program to również miejsce na debatę. A teraz czeka na Was rozmowa z gościem Głosu Mysłowic. Zapraszamy.
To jest premierowy odcinek wywiadu Głosu Mysłowic. Ja nazywam się Krzysztof Bąk, a moimi gośćmi, gościnią jest Gabriela Morawska-Stanecka, senatorka obecnej kadencji i wicemarszałkini Senatu poprzedniej kadencji, ale także Frodo, czyli koker.
Cocker Spaniel angielski.
Pani senator miłośniczką psów jest?
Bardzo dziękuję. I witam Państwa. Oczywiście, no jestem miłośniczką psów. Zawsze były w moim domu psy. Prawie zawsze. No i niedawno, w ubiegłym miesiącu straciłam moją spanielkę, która miała nie, no niemal siedemnaście lat z nami przeżyła. Na Froduś ma dziesięć lat i też towarzyszy mi dzisiaj, ale on generalnie towarzyszy mi bardzo często.
W podróżach również pani senator?
W podróżach prywatnych tak. My z naszymi psami zwiedziliśmy w zasadzie prawie całą Europę i one są, zawsze były bardzo y, takie bezproblemowe w podróży, tak były nauczone. No w podróżach do Senatu, wprawdzie były w Senacie obydwa moje psy, ale no, w Warszawie oczywiście nie są, bo to już zbyt dużo czasu pochłaniają mi inne obowiązki, ale on bardzo szczęśliwy jest ze swoim panem wtedy w domu.
Pytam nie bez kozery, bo niedawno została pani wiceprezydentką Unii Międzyparlamentarnej, czyli międzynarodowej organizacji.
Najstarszej na świecie.
No właśnie, proszę przybliżyć.
To jest najstarsza organizacja parlamentarna na świecie. Powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Założyło je dwóch parlamentarzystów, jeden Francuz, jeden Anglik, w celu krzewienia przede wszystkim idei demokracji, parlamentaryzmu i pokoju na świecie. Takie piękne idee. Organizacja przetrwała no, już dość długo i Polska jest jej członkiem od lat dwudziestych dwudziestego wieku. Faktem jest, że po raz pierwszy Polka, Polak w ogóle został członkiem władz. Ja członkinią władz tej organizacji jestem już od dwóch lat, członkinią Komitetu Wykonawczego, a w tym roku w czasie posiedzenia w Uzbekistanie zostałam wybrana wiceprzewodniczącą, wiceprezydentką Unii Międzyparlamentarnej. Dodać na, mogę, że prezydentką jest Tulia Ackson, która jest speakerem, czyli marszałkiem parlamentu Tanzanii.
Także w tej organizacji jest sto osiemdziesiąt jeden krajów, czyli w zasadzie obejmują, obejmuje wszystkie kontynenty i generalnie podstawą takiej działalności to są oczywiście zasady demokratyczne. Może być członkiem taki kraj, w którym funkcjonuje parlament, który jest wybierany. No i krzewi, już mówiłam, zasady demokracji, równości płci. Bardzo mocno promujemy właśnie udział kobiet w polityce oraz udział młodych ludzi w polityce.
A jakie cele właśnie, jeżeli pani mówi o udziale kobiet, jak rozumiem, młodych ludzi sobie pani stawia w tej roli i jakie, powiedzmy, ta pani rola dodatkowa, dodatkowe obciążenie może przynieść korzyści na arenie międzynarodowej dla Polski?
Generalnie taka dyplomacja parlamentarna jest szalenie ważna. Wydaje się normalnie, kiedy patrzymy na to tak z boku, jako widzowie, że dyplomację prowadzą organy państwa, czyli minister spraw zagranicznych, ambasadorzy czy prezydent, w zależności od tego, jaki jest oczywiście ustrój bądź premier. Ale parlamentarzyści mają ogromną rolę do odegrania na arenie międzynarodowej, dlatego że te spotkania parlamentarzystów z innymi parlamentarzystami z innych krajów, one są, yy, mają taki wydźwięk mniej formalny, bo generalnie minister spraw zagranicznych, kiedy jedzie na, z jakąś wizytą, to on reprezentuje aktualne stanowisko danego państwa w danej sprawie. Ale przecież my wiemy doskonale, tak jak w każdym kraju, w każdym parlamencie są różne partie polityczne, różne opcje, różne poglądy się ścierają. Tak my tak samo spotykamy się z parlamentarzystami z koalicji, z opozycji, z, róż-, z prawej, z lewej strony. W związku z czym, kiedy rozmawiamy, to czasami można do wielu rzeczy bardziej przekonywać, niż zrobi to oficjalna delegacja czy minister. I u nas Ministerstwo Spraw Zagranicznych bardzo docenia rolę parlamentarzystów i dyplomacji parlamentarnej. No dość powiedzieć, że na przykład takie bardzo ważne dla naszego kraju znaczenie miała wiosenna, wczesnowiosenna, zimowo-wiosenna wizyta premiera Wietnamu. To tak naprawdę do tego przyczynił się w bardzo dużym, dużym zakresie właśnie wysiłek posłów, którzy te kontakty z Wietnamem od wielu, wielu lat y, koordynują i umacniają. I tak samo przez to się rozwijają, zacieśniają się związki między państwami.
Czyli po prostu wzmacniacie dyplomację. Dość powiedzieć, że przecież na przykład w systemie amerykańskim od zgody obu izb kongresu zależy bardzo wiele, na przykład międzynarodowa pomoc.
Bardzo mocno. Ależ oczywiście. Ależ oczywiście, mało tego, my też rozmawiamy z przedstawicielami Ministerstwa Spraw Zagranicznych i na przykład w wielu sytuacjach, w wielu obszarach To ministerstwo nam wskazuje, o czym byśmy mogli rozmawiać, żeby bardziej wzmocnić, no bo jakiś kraj może, nie może się przekonać, żeby coś zrobić, jakąś umowę z Polską podpisać, czy, czy przyłączyć się do jakiejś inicjatywy, a my, rozmawiając z ludźmi z różnych opcji politycznej, z danego parlamentu, możemy ich do tego przekonać. To jest szalenie ważne.
Pani senator, wrócimy do parlamentarzystów polskich, ale chciałbym jeszcze zapytać, bo pani powiedziała o tych celach, o młodych kobietach i młodych ludziach. Tak. Jakie przesłanie z perspektywy no, pani prawniczki, senatorki dwóch kadencji miałaby pani do młodych kobiet, które być może chciałyby się zaangażować w działalność społeczną, polityczną, ale także zawodową?
Znaczy generalnie zawodowo wiemy doskonale, że kobiety w Polsce są szalenie aktywne i ja się strasznie z tego cieszę. Są też odważne. Bo jak patrzę dzisiaj na pokolenie mojej córki młodszej, czyli takich trzydziestolatków, to te kobiety są zupełnie inne niż my byłyśmy te dwadzieścia parę, trzydzieści lat temu. Dlatego ja im dalej życzę tej odwagi, realizacji własnych marzeń i własnych planów, ale jeżeli chciałyby się zaangażować w życie polityczne, to pierwsza i podstawowa rzecz, którą chciałabym im powiedzieć, nie zrażajcie się, bo to nie jest proste. Zaangażowanie się w działalność społeczną, w działalność polityczną na początku jest niezmiernie trudne i czasami się człowiekowi wydaje, że nic z tego nie wyjdzie. Ale to trzeba cały czas być upartym, dążyć do celu i w końcu to zaczyna funkcjonować. Także wytrwałości.
Trzeba po prostu determinacji, a determinacja i wytrwałość to cecha przydatna politykom.
Ale też wytrwałości.
Na przykład w kampanii wyborczej, która przecież na finiszu w Polsce, pani zaangażowała się w kampanię prezydencką Rafała Trzaskowskiego.
Oj tak.
Jak pani ocenia jego szanse w tych nadchodzących wyborach? Jakie są kluczowe wyzwania dla jego sztabu na te ostatnie?
No oczywiście ja jestem przekonana, że Rafał Trzaskowski te wybory wygra. Oczywiście kampania się robi coraz bardziej gorąca na koniec. No już dwa tygodnie minęły, niecałe mamy do, do pierwszej tury. Bardzo bym chciała, żeby te wybory były wygrane w pierwszej turze, ale o, znaczy ilość kandydatów powoduje, że raczej to nie jest możliwe. Właśnie z tego powodu, że jeżeli tych kandydatów jest kilkunastu, to głosy ludzi rozłożą się w tej pierwszej turze. Mówi się, dla niektórzy tak twierdzą, że ludzie w pierwszej turze głosują sercem. Być może. No i w, drugi, w drugiej turze to będzie ta rozgrywka najważniejsza. Stawką tej, tej kampanii, tej rozgrywki jest przyszłość Polski. Jest miejsce Polski w Europie, na świecie, bo jak się okazuje, Oczywiście my nie mamy ustroju prezydenckiego, nasz ustrój jest ustrojem parlamentarno-gabinetowym. W związku z czym rządzi rząd i, i oczywiście musi mieć większość w parlamencie, żeby były te rządy skuteczne, ale jak się okazuje, musi też być prezydent, który jest propaństwowcem, który nie służy interesom jednej partii politycznej, który dokładnie wie, co w danej chwili dla kraju jest najlepsze. I my po dziesięciu latach no, beznadziejnej prezydentury Andrzeja Dudy, który w jeszcze bardziej fatalnym stylu kończy tę prezydenturę niż zaczynał, potrzebujemy wreszcie takiego prezydenta, który będzie patrzył w przyszłość, który będzie myślał o Polsce nie jako o kraju sprzed dwustu lat czy przed stu lat, tylko jako kraju, który ma być wielki, ma być silny za pięć, dziesięć, piętnaście, sto. Ma patrzeć w przyszłość, a nie w przeszłość.
Podsumowując, bardzo istotne wybory, które zdecydują o sytuacji politycznej, gospodarczej.
Bardzo istotne. Szczególnie dla młodych kobiet one są bardzo istotne i dla młodych ludzi, mhm. bo ten wybór będzie determinował to, jak będą się, jak będzie dyskusja na temat praw kobiet, na temat cały czas wyrównywania szans kobiet, młodych kobiet w życiu prywatnym, w życiu zawodowym, w ochronie zdrowia, w prawie decydowania o sobie, jak to będzie wyglądało.
Spójrzmy na chwilę w przeszłość, bo jako wicemarszałkini Senatu była Pani zaangażowana w pracę nad wyjaśnianiem przypadków nielegalnej informacji. Pokrótce, jakie wnioski wyciągnęliście z pracy?
Tak, ta pierwsza komisja, czyli Senacka Komisja do Spraw wyjaśnienia przypadków nielegalnej inwigilacji, w zasadzie odkryła ten bezmiar inwigilacji. Dopiero teraz komisja śledcza, która ma oczywiście zupełnie inne uprawnienia, ma większe uprawnienia śledcze, może dysponować materiały, materiałami, które nam no, nie ujawniano. Ale ja pamiętam, ja z tego jak, jak porównuję nawet pracę tych dwóch komisji, to w zasadzie te przypadki osób, które były inwigilowane za pomocą systemu Pegasus, no to wyjaśniła nasza komisja. Jakie były wnioski? No przede wszystkim był wniosek do prokuratury z podejrzeniem o możliwości popełnienia przestępstwa przez kilkunastu funkcjonariuszy państwowych. I z tego, co wiem, ten wniosek złożyliśmy na koniec pracy naszej komisji, czyli na koniec tamtej kadencji Senatu. I o ile wiem, to post- prokuratura wszczęła postępowanie w tej sprawie i y, nawet przewodniczący komisji, były ówczesny nasz przewodniczący, y, obecnie poseł Marcin Bosacki, został y, zaproszony na y, przesłuchanie jako świadek. W związku z czym mam nadzieję, że prokuratura będzie prowadzić to postępowanie. Oczywiście wyjaśnialiśmy wtedy, przede wszystkim wyjaśniliśmy, czym jest Pegasus. Przecież nikt o tym, nikt nie wiedział tego. Panowie z prawicy, pan Zbigniew Ziobro czy, czy Michał Woś, śmiali się, czy Romanowski, śmiali się, że to jakiś koń. No, próbowali sobie robić z tego zabawy, ale to nie było zabawne, bo wiemy doskonale, zresztą to też my ustaliliśmy, że rodzina Brejzów była inwigilowana przez bardzo długi okres czasu, jeszcze w czasie, kiedy Krzysztof Brejza był szefem kampanii wyborczej Koalicji Obywatelskiej. Dzisiaj wiemy, że wielu innych posłów, senatorów było inwigilowanych. Przy okazji inwigilacji na przykład pana mecenasa Romana Giertycha podsłuchiwały były również rozmowy senatora Stanisława Gawłowskiego, który, który wówczas korzystał z pomocy prawnej pana, pana Romana Giertycha. No to to już są poważne przestępstwa, które wobec tych ludzi zostały, zostały popełnione. Zresztą senator Gawłowski zupełnie niedawno ujawnił, że uzyskał w tym postępowaniu, które prokuratura toczy, status pokrzywdzonego.
Powiedziała Pani prokuratory, prokuratury, później sądy, system prawny, który, no, jak wiemy, Pani doskonale jako prawniczka jest no, węzłem gordyjskim tak.
Wymaga zmian.
po prostu, którego nie da się wprost rozsupłać. Jakich reform by się Pani spodziewała i co należy zrobić, żeby no, mówić o praworządności, o tym, że ten system prawny nie jest upolityczniony, funkcjonuje tak, jak powinien funkcjonować dla dobra obywateli?
Wie pan, nieszczęściem Polski w ogóle w, tej, w tych trzydziestu sześciu już latach po osiemdziesiątym dziewiątym roku jest to, że na te trzydzieści sześć lat przez ponad dziesięć lat ministrem sprawiedliwości był Zbigniew Ziobro, czyli człowiek, który nie ma absolutnie żadnych kompetencji do wykonywania takiej funkcji. On po prostu upolitycznił prokuraturę, wymiar sprawiedliwości. On jakby ten węzeł gordyjski wraz ze swoimi akolitami zamotał. Dlaczego? No dlatego, że wtedy, zresztą to widzimy w ciągu ostatnich półtora roku, że wtedy, kiedy nie wiadomo, co jest wyrokiem, co wyrokiem nie jest, kto jest sędzią, kto sędzią nie jest, to łatwiej się pływa. My to chcemy oczywiście rozwikłać. Ja bym te reformy, no po pierwsze musimy mieć prezydenta, który nam będzie podpisywał ustawy, bo już kilka ustaw zostało uchwalone przez Sejm i Senat, no ale prezydent Duda, który złamał sam konstytucję, jak to ładnie określił ostatnio pan premier, tak jak on obchodzić konstytucji nie potrafi nikt.
Ale jak?
Pan prezydent jest mistrzem w obchodzeniu konstytucji.
Niestety pomagał PiSowi w tym, żeby ten wymiar sprawiedliwości zniszczyć, a nie podpisywał ustaw, które trochę mogłyby pomóc. Ja bym to w dwóch aspektach rozpatrywała. Pierwsza kwestia to oczywiście, jeżeli będzie prezydent, któremu wreszcie polska racja stanu, dla którego będzie najważniejsza i praworządność, to bardzo szybko można uchwalić ustawy i to poprawić, te kwestie ustawowe, ustrojodawcze, kwestia Trybunału Konstytucyjnego, sądów, sędziów. Ale ja bym tutaj jako praktyk, dwadzieścia siedem lat pracowałam jednak praktycznie, widziała ten drugi aspekt. Chciałabym, żeby równocześnie ta reforma przebiegała w taki sposób, żeby zwykły, normalny człowiek, obywatel, mój dawny klient z Mysłowic, z Katowic, z Chorzowa, skądkolwiek, poczuł na własnej skórze, że jest lepiej. Czyli żeby nie musiał czekać na termin rozprawy, na przykład rozwodowej w sądzie apelacyjnym w Katowicach rok, na wyznaczenie terminu.
A czeka dłużej niż czekał.
Czeka dłużej niż czekał. Żeby nie musiał y, faktycznie czekać na wyrok przedsiębiorca czy na nakaz zapłaty w sprawie, w której chodzi o jego majątek. O, no, bo to przeważnie jest tak, że przecież cała nasza, wszystkie albo musimy zainwestować oszczędności, jeżeli ktoś nam nie zapłacił, albo musimy wziąć kredyt, czyli przeważnie to są kwestie majątkowe, żeby tam zapadały te wyroki szybko, żeby w sprawach o opiekę nad dziećmi, w sprawach też, kiedy człowieka, na przykład osobę starszą, to też są takie sprawy, z którymi przychodzą do mnie moi dawni klienci. Osobę starszą trzeba umieścić w, na przykład w domu opieki, bo musi się ktoś nią opiekować i kilka miesięcy czeka się na zgodę sądu, postanowienie sądu. Takie sprawy powinno się załatwiać od ręki. Ja od ręki nie mówię tu i teraz, tylko w ciągu kilku dni. I uważam, że jeżeli mądrze by, będzie pokierowane Ministerstwo Sprawiedliwości, będzie miało pełną y, swobodę też prawną w tworzeniu różnych przepisów i unormowań, to, tak mówię, z jednej strony naprawa systemu sądownictwa, trybunału, ale z drugiej strony ulżenie zwykłemu obywatelowi. On ma czuć, że coś się zmieniło. Bo dla mnie ważne jest, żeby człowiek, normalny człowiek nie musiał czekać latami na rozstrzygnięcie swojej sprawy.
O tym, czy coś się zmieni, będziemy wiedzieli na początku czerwca. Odczujemy najwcześniej jesienią. Natomiast chciałem panią senator też zapytać o sam Senat. Bo mimo, że jest to izba wyższa, to jednak w percepcji Polaków jest to izba, o której mniej słychać. A przecież państwo obradujecie tak samo.
Państwo podejmujecie, zajmujecie, pochylacie się nad tymi samymi ustawami, macie swoje inicjatywy ustawodawcze. No i chciałem zapytać, jak układają się stosunki między izbami parlamentu, między Sejmem, Senatem? Jak to wygląda w praktyce na co dzień?
Dużo pytań. Po pierwsze chciałam wrócić do prezydenta. Zaprzysiężenie nowego prezydenta będzie szóstego sierpnia i ja myślę, że już od razu będzie miał bardzo dużo pracy. To nie jesienią. My nie mamy czasu. Nie mamy czasu i Polacy nie mają czasu. Prezydent musi się wziąć do roboty od razu. To jest pierwsza kwestia. To, jak Senat jest ważny, pokazaliśmy w poprzedniej kadencji, kiedy byliśmy jedyną instytucją no, władzy państwowej, która była w rękach opozycji i faktycznie korzystaliśmy ze swoich uprawnień bardzo skwapliwie, ponieważ ponad sto ustaw z naszej inicjatywy zostało uchwalone i oczywiście wtedy te relacje z Sejmem nie układały się dobrze. No z tego względu, że rządził PiS i uważał, że jeżeli jakaś ustawa nie jest ich ustawą, to w ogóle nie ma co się nad nią pochylać. Dzisiaj jest troszkę inaczej. Ten proces legislacyjny też wrócił na zwykłe tory. My nie korzystamy już tak często z inicjatywy ustawodawczej, chociaż wcale nie wiadomo, czy tak nie będzie w przyszłości. Ale dzisiaj też dlatego, żeby pokazać, żeby wrócić na te normalne tryby, bo jeżeli ustawa ma być dobra, to ona musi przejść cały proces legislacyjny, czyli jest inicjatywą rządową, podlega ocenie, ocenie skutków regulacji, podlega konsultacjom społecznym, konsultacjom międzyresortowym i dopiero wtedy idzie do Sejmu. Wtedy Sejm się może nad nią w komisji pochylić, a jak i również później Senat. I już widzę teraz, jak patrzę na tą pracę naszą od listopada dwudziestego trzeciego, że mamy znacznie mniej poprawek w ustawach. Bywały ustawy, w której myśmy, w których myśmy kilkaset poprawek musieli wprowadzić, żeby one w ogóle miały ręce i nogi. Dzisiaj to, to jest kilka, czasami kilkanaście poprawek, dlatego że te ustawy są po prostu uchwalane tak, jak trzeba. Są przygotowywane lepiej.
Przygotowywane lepiej.
Chociaż oczywiście, że nie uniknie się błędów, no ale my, pan senator, marszałek Grodzki zawsze mówił, że Senat jest izbą zadumy i refleksji, więc my zawsze na tą zadumę i refleksję musimy poświęcić czas właśnie dlatego, żeby te ustawy były dobre. Ale ja nie przekreślam takiej ewentualności, że w przyszłości, w następnej części, w następnej połowie naszej kadencji będziemy musieli również jako Senat składać inicjatywy, chociażby w takich sprawach, jakie zawsze należały do Senatu, czyli na przykład Kiedy Trybunał Konstytucyjny, jeżeli, kiedy mieliśmy Trybunał i on ustal, uchwalał, że któraś ustawa, przepis ustawy jest niezgodny z konstytucją, to zadaniem Senatu było opracowanie nowego, nowego przepisu, który byłby zgodny z konstytucją. Tak samo jak kiedy Europejski Trybunał Praw Człowieka czasami też w pewnych wyrokach wskazuje, co trzeba w prawie zmienić. Też bardzo często Senat jakby miał tutaj inicjatywę i ja chciałabym, żebyśmy wrócili do takiego poprawiania różnych rzeczy i to jest wtedy szybsze, bo czasem się okazuje, że jeden, dwa przepisy trzeba zmienić, poprawić i cała procedura od rządu no jest zbyt długa. I tutaj ja bym wróciła do tych senackich właśnie.
Jesień zapowiada się intensywnie i pracowicie i dla posłów, i dla senatorów.
Oj, na pewno. Myślę, że koniec lata i jesień będzie bardzo intensywna i pracowita i następne lata, dlatego że znaczy ja wiem, jak bardzo pracowaliśmy w tej, te półtora roku, ale bardzo dużo efektów tych, tej pracy nie widać, ponieważ prezydent postanowił działać jako rzecznik jednej partii i tych ustaw, które naprawdę przyniosłyby jakąś, jakąś ulgę i zmianę, no nie, nie podpisywał. No teraz już zapowiedział na przykład, że nie podpisze ustawy o obniżeniu składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. No i to jest tylko jedna z takich ustaw, ale przecież wiele ustaw też już u niego zalega.
Ta pracowita jesień to będzie półmetek kadencji.
Tak.
Znamy Pani plany na ten półmetek kadencji, natomiast chciałem na koniec zapytać o jakieś bardziej dalekosiężne plany. Jak planuje Pani tę swoją aktywność społeczną i polityczną? Może Pani uchylić?
Wie pan, ja się przyzwyczaiłam, że w polityce y, faktycznie planuje się y, krótkoterminowo. Ja nie wiem, co się będzie działo. Y, też właśnie moja aktywność międzynarodowa i to, że mam relacje z różnymi parlamentarzystami z różnych krajów, no trudno przewidzieć, co się będzie działo, jak świat będzie wyglądać za dwa lata, naprawdę. Mam nadzieję, że będzie szedł w dobrą stronę i my wszyscy oczywiście w tym kierunku działamy. I oczywiście, jeżeli będzie normalna sytuacja taka, jak, jaka jest, jeżeli będziemy żyli w pokojowej Europie dalej, jeżeli nic się nadzwyczajnego nie stanie, to myślę, że będę chciała odnowić mój mandat jeszcze raz.
Życzę w takim razie powodzenia. Chciałem jeszcze zapytać na koniec o to, jak opiekę nad takim pięknym psem, czy psem w ogóle Pani, mając tyle obowiązków, sprawuje, no ale Frodo jest, widzę, tak bezobsługowy, że wymaga chyba nie ten, bo tutaj co...
Pan widzi. Znaczy, no. Ale to, że Frodo jest bezobsługowy, Frodo ma dziesięć lat i to muszę powiedzieć, że pierwsze trzy lata jego życia poświęciłam mu bardzo dużo czasu. Właśnie to jest efekt tego, że ten pies wie, gdzie jest, może mogę z nim iść wszędzie, mogę z nim iść do restauracji, do kawiarni, mogę z nim iść w każde miejsce, on wie, jak się zachować. To są bardzo mocno, znaczy ja, moje psy zawsze były bardzo mocno socjalizowane. Ja z nim rozmawiam jak z człowiekiem i on mnie naprawdę rozumie. I tak samo jest, tak samo postępuje wobec niego mój mąż. No Frodo jest teraz dość smutny po śmierci swojej, swojej towarzyszki Szanty, ale już niedługo będzie miał znowu towarzystwo.
Ale jak pani z nim tak rozmawia, to ja mam nadzieję, że te jego drzemki w czasie naszej rozmowy nie oznaczały, że ona była dla widzów yy, nieinteresująca.
No mam nadzieję, dla widzów nie, interesuje, nie było to nieinteresujące, a on śpi, ponieważ wie, że ten czas, kiedy ja z kimś rozmawiam, on musi po prostu wykorzystać, znaczy zająć się sobą inaczej mówiąc, no więc się zajmuje sobą.
Bo pani, pani senator, ja bardzo dziękuję w takim razie za ten czas i za tę rozmowę. Gabriela Morawska-Stanecka była moim i państwa gościem w premierowym odcinku wywiadu Głosu Mysłowic.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.